Czy znak zapytania nie powinien mieć do pary znaku odpowiedzi? Bywa, że inteligencja nie nadąża za elokwencją. Korupcja i nepotyzm zdają się wywodzić z przyrodzonej nam plemiennej struktury społeczeństwa. Wymądrzać się na temat śmierci może tylko ten, kto ją przeżył. Nie mamy bladego pojęcia, jak zbudowano piramidy, ale znamy ze szczegółami historię powstania wszechświata. Do stłumienia krzyku najlepiej nadaje się cisza. Widzi winny winę w innym. Liczba słów stale wzrasta. Skoro wzrasta, to od jakiejś liczby musiała się zacząć. Od jakiej? Jedynym przywilejem ludu jest prawo do przestrzegania prawa. Większość spotykanych ludzi uważa mnie za głupca. Z dobroci do bliźnich biorą mnie za swojego.
Z wiekiem większe ma skłonności starość do młodości. Nic nie trwa wiecznie, nawet wieczność. Poddajemy się bezkrytycznie przekonaniu, że znana nam logika postrzegania świata jest jedyna. Tak jakby nikomu się nie śniło, że może mu się coś przyśnić. Nie po to pies w sobotę ogon sobie liże, żeby pchły na niedzielę miały w domu posprzątane. Światopodgląd to patrzenie na świat przez dziurkę od klucza własnych przesądów.